W Małopolsce jest blisko czterdzieści lokalnych grup działania. Skupiają one ludzi i instytucje, które swoją charyzmą aktywizują lokalne środowiska. W tym programie odwiedzimy unikatowe miejsca, spotkamy prawdziwych pasjonatów i odkryjemy lokalne tajemnice. Zapraszamy w podróż szlakami L G D w Małopolsce. Aktywizować społeczności lokalne to jedno z głównych zadań lokalnych grup działania. Nie byłoby to możliwe bez pomocy prawdziwych pasjonatów, a takich w Małopolsce nie brakuje. Biórków Wielki, na pozór niewyróżniająca się wieś koło Proszowic. Ale to właśnie tu, dzięki zaangażowaniu miejscowej szkoły wspieranej przez tutejsze L G D, kwitnie życie artystyczne.
Tańce, występy w trakcie przeglądów tańców dają możliwość osiągnięcia sukcesu każdemu dziecku. Bo taniec jest czymś takim, czym da się zarazić każdego tak naprawdę. Tańce ludowe to wśród młodzieży mogło się wydawać nieatrakcyjne. Baliśmy się, że się będzie młodzież wstydziła występować, a okazało się zupełnie coś innego. Pierwszy wrzesień to jest nasza praca polegająca na zbieraniu pomysłów na, na kolejny przegląd. Potem rozsyłamy zaproszenia do szkół. Już od tego momentu to pełną parą idą przygotowania. Większość z tych strojów to są stroje szyte. Czasem się zdarzą wypożyczane, ale większość to są przygotowane przez mamy, przez babcie. Na tą imprezę przychodzi około tysiąca ludzi. Staramy się, żeby to nie był tylko przegląd, ale impreza o charakterze pikniku rodzinnego.
Orawa, kraina historyczna o bogatej kulturze i burzliwej przeszłości. Pamiątki minionych wieków widać tu na każdym kroku. Pasterstwo było głównym zajęciem miejscowej ludności. Dziś coraz mniej osób się nim zajmuje. Aby przybliżyć młodym pokoleniom tradycje ich dziadków, z inicjatywy tutejszego L G D organizuje się szereg ciekawych warsztatów.
Niestety przez te wszystkie lata gdzieś to zanikło. W tym miejscu, w którym jesteśmy teraz, powstała jedna z niewielu w ogóle bacówek tutaj na Orawie. Bacowie pokazywali, jak się doi owce, jak się robi ser, z czego powstaje zyntyca, ale także pokazywali im i tłumaczyli, jakie są rodzaje owiec. W warsztatach edukacyjnych z pasterstwa wzięło udział czterysta dzieci ze wszystkich miejscowości orawskich wraz ze swoimi nauczycielami.
Wszyscy ludzie, którzy przyjeżdżają na południe Polski, to myślą sobie, że jadą w góry, czyli do Zakopanego, na Podhale, a Orawa jednak jest regionem zupełnie innym, który znajduje się między Beskidem Żywieckim a Tatrami. Orawę wyróżnia właściwie wszystko. Orawa to jest taki region w Małopolsce, który znajduje się między Beskidem Żywieckim a Tatrami. Wyróżnia nas gwara, jedzenie, śpiew, taniec. Serdecznie zapraszamy. Naprawdę warto przyjechać na Orawę.
Ciekawym pomysłem L G D Dolina Soły, aktywizującym młodzież i dorosłych z tego terenu, jest organizowanie wspólnych warsztatów rękodzielniczych. Pod okiem lokalnych artystów dzieci mogą rozwijać swoje umiejętności plastyczne, a przy okazji poznawać tajniki sztuki regionalnej.
W zasadzie od początku działalności L G D, od dwa tysiące dziesiątego roku realizujemy projekt e, Festiwal Wieś Pełna Skarbów. E, Jest to impreza już teraz e, sztandarowa, w zasadzie takie hasło rozpoznawcze naszej lokalnej grupy. W ramach festiwalu organizujemy warsztaty rękodzieła, podczas których osoby starsze przekazują tradycyjne techniki, metody rękodzielnictwa z naszego terenu osobom młodszym, natomiast ci młodsi wykorzystują nowinki dotyczące metod i technik różnych rękodzielniczych, wymieniają się wiedzą z osobami starszymi. Gdy rozpoczynamy zapisy na warsztaty, to tak naprawdę w przeciągu kilku pierwszych dni znikają wolne miejsca. Przychodzą osoby otwarte na nowe, na nową wiedzę, na nowe umiejętności. Oferta jest na tyle bogata, że mogą znaleźć coś ciekawego dla siebie. Trzeba ufać ludziom, z którymi się współpracuje i trzeba wierzyć, że każdy najbardziej zwariowany pomysł jest możliwy do realizacji, jeżeli faktycznie znajdzie się pasjonatów, ludzi, którzy chcą coś zrealizować.
To tylko wybrane miejsca na bogatym szlaku małopolskich lokalnych grup działania. Odkryj je dla siebie. Teraz czas na małopolską sieć L G D.